No siema, elo, z tej strony Damian, zaczynamy nową serię, a co serią The Forest, jak widać. To jest tylko pierwsza część gry, bo z tego co wiadomo, są dwie części. Jednoosobowa jest fajna, ale podejrzewam, że jeszcze lepsza byłaby wieloosobowa, ale to no jest dużo serwerów, ale kurde tak, no niestety, że przychodzący gracze będą niszczyć budowlę, wszystko niszczyć, no po prostu albo zabijać, okradać i tyle. Jak to ogarnę sobie, no to może coś się tam wyklaruje ze znajomymi. Może, dobra. Ale tak nie przedłużając, zaczynamy tryb jednoosobowy i tyle. Kontynuuj. Jest coś? Jest coś, ale kurde, to nie wiedziałem. Bo to zawsze się save'y usuwały, jak już nie pamiętam. Dobra. Dobra, popatrzymy. Normalny, zalecany tryb gry. Mocniejsi wrogowie, trudniej przeżyć. Mocniejsi wrogowie, bardzo trudno przeżyć. Spokojna, świat pozbawiony wrogów. A to nie jest fajne. Bez wrogów, bez przetrwania, darmowa budowa. Nie, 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 nie. Kusi mnie ten tryb, ten ostatni, ten na samym dole.
Ladies and gentlemen, we are now crossing a zone of turbulence. Please return to your seats and keep your seatbelts fastened.
Już się zaczyna coś dziać. Nieźle.
Flight attendants and cabin crew, please be...
Co ruszyłeś? Dobra. I jedziemy. Jedziemy, jedziemy. Ała, dobra. A coś będę mówił dalej, ale... Czy mężczyzna. <clears throat> Oddawaj mojego syna, szmato. Szybko, szybko.
<laughs> Dobra. Zemdlał. Co? Tak słaby jestem, albo co? Gra się toczy na... O! Pierwsza broń. Gra się... Czekaj chwileczkę, bo coś mi tu nie pasuje. Czemu ty? Coś innego mogę jeszcze? Gra się toczy... Jak to powiedzieć, bo to tak na szybko. Na podstawie wydarzeń, które były... No, naprawdę. Wyspa istnieje jak naprawdę. Nie pamiętam nazwy, się doinformuję troszkę potem. Nie ma problemu. Aha, dobra. Będę musiał zmienić sobie zaraz żarło. Zostawimy sobie, może nie wiadomo co będzie. Właściwie poczekaj chwilę, bo to... I na C sobie wezmę przy sterowanie. Kurwa. Tryb kucania, sprintu, jeju, jeju, jeju. Momento. Nie, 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 nic nie kombinuj, bo kurwa. Powiązanie klawiszy, aha. No i o to mi chodziło właśnie. Kurwa, to znaczy ekwipunek to weźmiemy właśnie na C. I to co? Zapisz. No i ten. Weź. Wykonaj to, kurwa, nie wiem, bo to <laughs> troszkę ciężko. Mapa M, wiadomo, będzie krótkofalówka racja, to nawet nie pamiętam o niej. <laughs> Serio. Zapalniczka E na F. Weźmiemy zapalniczkę. F, tak jest. Jak w Half-Life'ie było F latarka, no to będzie i dalej tak. Flash to będzie E, G wyrzuć, odpocznij Z, co? Ja odpoczywam w chodzie, nie w biegu, <laughs> nie w siedzeniu raczej też. No dobra. Podręcznik przetrwania, ekwipunek, a i właśnie, dobra. Obróć, budowa. Cholera, żebym to kurwa zapamiętał wszystko, nie? Dobra, jest git.
Pozwól, że potnę ci mordę. Nie no, żartuję oczywiście. Dobra. Na razie zaczniemy tak tylko zbierać się niefabularnie po prostu. Po prostu będziemy zbierać różne te kurwa. Cały asortyment, jak to się mówi. O, ja jebie. Dobra. No. Postacie ten Timmy to ten syn głównego bohatera, oni naprawdę istnieją. Ja nie będę głównym bohaterem, jak on się nazywa teraz w notatce, jeśli jakąś się ogarnie, no to jestem tak. No może nie, dobra, nie będę przebierał się w damski strój. Nazwisko LeBlanc, no ale nie pamiętam, jak on się nazywał naprawdę. Aha, nie mogę na tego tak zjadać, bo nie wiem, czy to mnie nie będzie teraz zatruwało. Cholera wie. Gdzie mam tu iść? Bo ja naprawdę nie pamiętam, ale to na razie zaczynamy tylko tak, żeby o. Tak. Lina, jeszcze potrzebna byłaby mi lina, żeby zrobić siekierkę taką. Yeah, dobra. Nie mów, to będzie dobre? To będzie do picia? Woda zdatna? Nie, chyba nie do tego. Tu będziemy tworzyć broń, zdobywać broń, będziemy chyba wykopywać. O, i grzyby będziemy zdobywać, ale to spoko loko, przecież to najpierw trzeba się zaznajomić. Kurwa. Kurwa. To te. Będziemy zdobywać różnego rodzaju asortyment. Na pewno zioła jakieś, będziemy mieszanki energetyczne, lecznicze zdobywać. O. Co to było? Co to było? Co ja zdobyłem? Co już zdobyłem? Trzy liście do... Dobra, trzy liście, okej. A to już jest jadalne.
Dobrze. Dobrze. No. Chrup, chrup. Dobra. No właśnie, będziemy zwierzynę tropić, ubijać ją, ale to nie w tym momencie. Dobra. Oh yeah. Jest. Co to było? Czekaj chwilę. To jest baton. To jest napój. No i alkohol, wiadomo. Albo... Czy to jest jakieś obozowisko kanibalistyczne? Bo nie jesteśmy sami tutaj. Ogólnie to kanibale będą nam przeszkadzać i każdy inny przeciwnik, ale z tym na bieżąco, dlatego że nie wyprzedzać faktów, jak to się mówi. Dobra. Co to? O, i kasę zdobyłem. Serio? No! Kupię. Czekaj chwilę. Ile tego jest? Czekaj, lina. 7 sztuk? Dobra. I połącz. To. I połącz to. Ej, no, to się podoba. To się podoba. Troszkę lepsze. Oj, strzały do łuku. 7. No, ej. Połącz. Ile patyków? Rakiety śnieżne. Łuk własnej roboty. I ścierwo, dobrze mówię? Super. Już na początku taka broń. <laughs> Rozumiesz, taka broń. Na początku gry. Oj. Tutaj. Aha. Dobrze. Nie, czy to się będzie... Flary, czy co to? Bomby? Flara, no. Tutaj. Dawaj, badyle niech się przesypują w ekwipunku, wiadomo. Dawaj, to... Garnek! No i pięknie.
Dobra. Tak jest. Ile tych strzał już jest? Ile tego ma być w ogóle? 30, 50, chuj wie. Weź to. Dobrze. Tak jest. Ej, a ja nie chcę tego pozużywać sobie. Gin! <laughs> Nieźle. Siekierka, nieźle. Dobra, dobra, dobra. Dawaj kasę trochę. No tu kasa się chyba w ogóle cały czas będzie respać, ale nie wiem. Nie wiem, nie wiem. Nie do końca jestem zorientowany w tym temacie. Może 50 tych strzał będzie, ty. Lekki. Bierz te leki. Aha. Dobrze. Linę. Ciekawe, czy linę jako linę będzie się można było zdobyć. Kolejna kasa, ty. Bez jaj. No, tu na pewno się nie będzie nadawało do spania. Ani to, ani to, ani do zapisania gry. Tu już sobie ktoś leży. Spalone. Albo co? O i k. Czy k, coś tam. Chuj wie. Dobra. Dobra. Czy uda się mapę zdobyć? Dobra, bo tak naprawdę to tak kiepsko idzie bez mapy. A wiadomo, że mapa będzie istotna w tym miejscu, żeby się nie pogubić. Są tu jaskinie, sieć jaskini. I kurde, tak naprawdę to też jest, no według mnie straszne. <laughs> Nie boimy się tego słowa używać. Te straszne jaskinie. Jak tak patrzymy, to tu jest ta stamina. Kiedyś grałem w The Foresta właśnie to chyba cheaty miałem do tego The Foresta, ale one się zapodziały gdzieś. O, jakaś budowla, korzeń drzewa. O, tam jest kontener, można tam zajrzeć. No i miałem te cheaty, ale tak, jakiś korzeń, tu jakieś drzewo musiało być gigant jak nic. I Używałem, fajne było, ale potem już się to nudziło, już to już tak nie jest to tak fajne, żeby używać nawet teraz, nie? Dobra. Nie wiem, wydaje mi się... O, można jednak linę zdobyć. Bo myślałem, że tylko linę będziemy tworzyć właśnie z tych ściereczek. Ale tu... Giń! Dawaj mi to. Tu. No dawaj to. Po prostu można stworzyć jeszcze maczugę. Nie. Połącz to. Kolejna sprawa. Kolejna sprawa. To z tym połącz. I widzicie? Czy to potrzebne jest? Nie wiem, ale niech będzie. Dobra. B. Tak. To jest cały ten nasz asortyment. Można podpalać w jaskiniach troszkę światła to da. Nie tak jak flara, ale wiadomo. Dawaj, ściereczka i kontenery. O, w jednym kontenerze paczki jakieś, co to? Zaraz zobaczymy, co to jest. A to się chyba będzie respić, tak mi się coś wydaje. Płytka drukowana. Drukowana płytka. Można, czekaj chwilę. Materiał wybuchowy. O, nieźle, fajna sprawa. Ale nie mam zegarka, nie mam monet jakiś tam. Dobra. To najmniej istotne w tym momencie. Dobrze. Co? Czaszkę? Ile ja tych czaszek mogę mieć? Hej. Pytam ciebie. Ty. Ty. Widzisz to? Czy ty to widzisz? Po prostu tam ktoś już się czołga. Widzisz? Tam gdzie celuje, no? Rozumiesz to, nie? Zaraz zobaczę, jak to będzie wyglądało, bo nie chcę... Aha, 5 to jest chyba maksymalnie. No to nie będziemy tego uderzać. Nie będziemy tego marnować. Co to jest? Pierwsza notatka. A to jest ten. Mhm. Czekaj chwilę. Co to jest? Co to jest? Zdjęcie Timmy'ego, właśnie. Plecak. Pieniądz, ale banknot, ale nie ten.
Czy O, kolejny ten. Spróbujmy teraz. Przyjacielu, dziękuję za użyczenie swojego ciała. Mięcho. Dobrze jest. Skorupę, o ile się orientuję, to mogę mieć tylko jedną. To dziwne, chociaż dziwne, ale ciekawostka malusia. Tak, jedna. Ciekawostka malusia to także na skorupie można zjeżdżać i to jest fajna sprawa. Tu rekiny na pewno będą, ale jeszcze nie wiem. Dobra, tu piach się nagromadził. Tu mi się wydaje, że będzie jakaś ta wioska. Już tam z daleka widzę, ktoś się już tam czołga. No nie czołga, ale ktoś idzie po prostu. Tu można było, czekaj chwilę. Nie, to w tym drugim The Forestie można było przypisać, no nie wiem, siekierka do jedynki, tak, no do przycisków, nie? Rozumiesz, o co chodzi. Kamyczku, chodź tu. Dobra, nie będę. Dawaj. Dobra. Ściereczki jak najbardziej są tu wskazane, żeby zdobywać ich. Można mieć, nie wiem, z 1000? Czy więcej? Zgubiłem gnojka? Czekaj, czekaj. Tak. Zgubiłem gnojka. O, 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 o. Nie. Gnojki mnie odnaleźli. Co to kurwa mać? Jakieś te... Dawaj, łuk i strzały. Przyjacielu, będziesz mnie atakował, czy nie? Przybywam w pokoju. Ja się nie będę tutaj tak za bardzo z nimi bił, bo to jest chyba zbyteczne, a to jest ten dopiero początek gry. Nie chcę się wypłukać z moich rzeczy, nie? O, kamyczki. Czekaj chwileczkę, czekaj chwileczkę. Rozumiem, że jeszcze mogę chyba... A, i to mogę stworzyć, jasne. Czekaj. Kości nie mam.
Wieprzona dzida może być fajna. Dobra. Co ja chcę z tego jeszcze zrobić? Lina, nie? Koktajl Mołotowa? Stwórzmy. Czemu nie? Tak. Pancerz z kości, fajna sprawa. Płonąca broń, dobrze. O, proca. Patyk i tasiemka. Nie wierzę, no dobra, ale kamulców tych maluczkich trzeba będzie szukać. No nieźle, nieźle. A kamieni tych maluczkich to chyba można mieć 20, nie wiem. A będzie można jeszcze pewnie stworzyć, czy tu, czy w drugiej części gry, ten worek na jakieś tam owoce, właśnie kamienie, patyki nad. Coś mi się kojarzy. I kamyczki. I na grzyby też chyba. Czekaj chwilę. Ja muszę chyba coś zjeść. Ja bym się musiał wybudować, chociaż żeby zapisywać grę. Już. Dobra. Dawaj tego patyka. Nie potrzebujemy się gubić w terenie. Dobra, idziemy do... Pokażę wam najlepsze moje miejsce. Może nie dla was, ale dla mnie będzie najlepsze. A tu właśnie teraz pokażę, bo jesteśmy blisko, blisko. O tak, ale muszę przejść, odzyskać trochę staminy. O, będzie wesoło. <gasps> Dawaj mi to, dawaj mi to. No. Tak. I z tego też można stworzyć pancerz. I mięso pozyskane. Chyba królika też mogę upolować. A jak upolować, no to na różne sposoby. Ty. Jestem ciekaw, co jest tam na tej wyspie. Na wyspie. Dobra. Gdzie tu się budować? Pierdolę, ta stamina mnie tak wkurwia, że cholera. Dobra, stwórzmy tu co nieco małe. Do B, dawaj to. Chyba ognisko. Nie, nie ognisko, tylko namiot. Chyba jasne. Chyba tak.
Czekaj. Nie mogę tego wrócić? Nie, dobra, muszę to tak odwrócić. O. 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 No i pięknie. Liści jest tutaj chyba najwięcej mam. Dobra, to patyków teraz trzeba nazbierać. Dawaj, siekieros. Żeby mnie tu, kurde, nie zaatakowano. Dawaj. Drzewa to naprawdę tu jest fajna sprawa, bo będziemy rypać je, ale to spoko loko, przecież to. Nie wiem, czy ja mam to odznaczone, ale chcę, żeby drzewami odrastały, bo ja się wypłuczę z tych drzew tu w pobliżu i będę musiał ganiać przez 100 km przynajmniej. Dobra, ile tych badyli? 5. To jest git. Oczywiście, ja chciałbym jeszcze patyczków, dawaj tutaj wejść tu. Ognisko, takie ognisko, takie tam w najprostszy sposób. To dawaj to, dawaj to. Raz. Czekaj, dobra, i dwa. Dobra. Dobra, tak. Przypal to. No i będziemy rozpalać właśnie. Aha, dobra. Weź, poczekaj chwilę. B, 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 B. Wyrzuć? Nie. Czekaj chwilę. Wykonaj może. B. Jest jakiś może coś tam B? Jest. Podręcznik. No to możemy na V wejść. To tak, na V wejść. Wykonaj. To będzie V. A jest. Dobrze? Kurwa, weź wykonaj. V. Zapisz, dobra. Mhm. A i owszem, dobra. Robi się już naprawdę ciemno. Robi się naprawdę niebezpiecznie, bo oni potrafią tutaj się nieźle przypamiętać i... A czego szukam? Cholera, cholerowi. Poczekaj chwileczkę. Daj, bo chcę zapisać to.
Kurwa. Kolejny przycisk. Dobra. To będzie może X. Dobra, X. I zapisz to. No pewnie, że X. Pierwszy dzień. Dobra. Potwierdzać. Ja tu potrafię tutaj jeszcze przetrwać noc? Bo ja nie pamiętam. Kiedyś to biegałem po nocy nawet, ale teraz to ja bym się zesrał chyba. Przynajmniej, że to jest pierwszy odcinek. Aha, dobra. Ugaś się, ugaś się, ugaś się, przyjacielu. Dobra, wychodzimy. Kurwa, dasz mi spać. Yeah. Z. Dobra. No i to jest to właśnie. Patyczków się nie udało zrobić. Dobra. Mam nadzieję, że się podobało, bo tymczasem będziemy kończyć, a pierwszy odcinek to taki wstępniak. No i myślę, że już coś więcej będziemy zdobywać w następnym odcinku. Spróbuję się troszkę tam dozbierać już poza odcinkiem, żeby nie zanudzać. I myślę, że będzie wszystko git. No, mam nadzieję, że się podobało i do następnego odcinka. Siemano.